Hej, hej, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i zapraszam na seans. Przygotowałem dla was bitwę razem z TuffGamerem, w której rozegraliśmy starcie nowymi frakcjami z najnowszego rozszerzenia. Łącznie mieliśmy dwie bitwy, z czego jedna jest teraz z mojej perspektywy, druga zaś jest również na kanale z perspektywy TuffGamera. Zanim jednak przejdziemy do starcia, to chciałbym wstępnie przedstawić moje wrażenia, odczucia odnośnie nowego tego DLC do Total War Saga Troja, czyli Ajax i Diomedes. Jak po nazwie możemy się domyślić, w zawartości dostaniemy dwie nowe frakcje, czyli Salaminę, władaną przez wodza Ajasa, oraz Argos, dowodzoną przez króla Diomedesa. Obie z nich dostały szereg nowych mechanik, jednostek, co sprawia, że znacząco się wyróżniają od innych dotychczasowych greckich frakcji, bowiem te wszystkie jednostki nie zostały wykonane na zasadzie remodelowania dotychczas już istniejących, a całkowicie od nowa wykonane. Faktycznie możemy zobaczyć znacząco różniące się modele niż to, co już mieliśmy dotychczas. No więc rozgrywka najnowszymi frakcjami może nieco dodać powiewu świeżości do Troi, która w sumie już troszkę powoli staje się zapomnianym Total Warem, bo coraz to mniej osób w niego gra. Natomiast te rozszerzenia są fajnym plusem, bowiem zmiany mechanik dla frakcji są czymś bardzo fajnym, nieco urozmaicącym rozgrywkę, dlatego że nie wyróżniają się frakcje tylko i wyłącznie tym, że mają inne położenie, inną nazwę jednostki, a faktycznie inne mechaniki, co daje duże różnice bezpośrednio w gameplayu. Zatem już może bez przedłużania przejdźmy do starcia. No i zobaczcie, kto wygrał, co się stało, jakie rzeczy dokonaliśmy. Oglądajcie! No dobra, no i teraz znowu ja wezmę tego Diomedesa, czyli cały czas ta sama frakcja po mojej stronie, ale już inna perspektywa będzie w bitwie, prawda?
Tak jest.
No i już co nieco wiem, co to się sprawdzało. Te proco, zauważyłem, że ci opancerzenie procarze to jest świetna jednostka, bo dobrze kontrują wrogie strzelanie, bo mają swoje tarcze. No i też zasięgiem wcale nie odstają, przeciwnie, przewyższają jednostki strzeleckie.
Tak, właśnie. To jest procarze Lokrydy tutaj dostępne dla Salaminy. 190 zasięg mają, a u ciebie największy zasięg?
185. Opancerzenie procarze z Argos.
Mhm. No to podejrzewam, że opancerzenie tutaj będzie miało duże znaczenie bardzo.
Tak, właśnie walka dystansu z dystansem, no to się opiera na tym, kto ma tak naprawdę tarczę, prawda? Bo ci, co mają tarczę, no to zdecydowanie pokonają, zdeklasują wrogich strzelców. No i jeszcze troszkę tej... Dużo jest fajnej, taniej piechoty dla Argos, zauważyłem. Salamina ma troszkę takie droższe już jednostki, takie bardziej zaawansowane.
Ja tu mówię oczywiście o tych jednostkach takich stricte nowych, prawda? Czyli tych z Argos, u ciebie tam z Salaminy, wiesz, tych takich nowych z DLC, bo staram się je tam dobierać, żeby możliwie fajnie zaprezentować to wszystko.
Mhm, tak, tak.
No i już wiem, że ty, kurczę, lubisz te rydwany, no to trzeba byłoby też postawić na cięższe karty. Drogie są, ale no faktycznie widzieliśmy po bitwie poprzedniej, że opłacalne. Że naprawdę opłacalne. Dobra, jeszcze raz zainwestuję w tą starszyznę centaurów, bo to też niby tylko jazda strzelecka, ale już finalnie w zwarciu również fajnie się spisują.
No dobra, ja jestem gotowy.
Dobra, ja już tylko dokończę. Tam dwie jednostki mi zostały. I oczywiście rydwan muszę jeszcze dać mojemu wojownikowi.
Ciekawe, czy uda mi się ciebie zaskoczyć tym razem.
O! No ja tutaj troszkę, przyznam, już zaspoileruję, na dystans nieco postawiłem. Bo mi się wydaje, że to może być opłacalne, tylko coś mi tutaj się nie kalkuluje cenowo. No właśnie, lekka popraweczka.
To ja też lekka popraweczka. <laughs>
<laughs> Ach, cholera, 20 zł brakuje, ale dobra, to wezmę coś obok. Tym razem coś takiego. Dobra, no to tak, mapka. Co byśmy tutaj wybrali? Wcześniej było Cień Limos, mam jakieś cyklady, a to ja nie mogę zmienić. To wiesz co, może dobierz mapkę, jak tam uważasz. I tam w sumie obojętnie.
Mhm.
Martwy las. O, takie góry, kurczę.
Może lśniące polany, o.
Też fajne, tak ogrodzony skałami z każdej strony. Dobra.
Dobra, zobaczmy taką.
Jeszcze troszkę.
Bardzo ładne są w ogóle mapki w Troi. No jedna z ładniejszych gier Total Warowych i naprawdę widać, że pod względem graficznym jest super dopracowana Troja.
Tak, zdecydowanie.
Bardzo mi się podoba, miasta są przepiękne.
To naprawdę fajnie wykonali, szczególnie te bitwy są dobre właśnie do bitew multi, bo no to ukształtowanie terenu, takie niższe łąki, często jakieś skały można fajnie wykorzystać. To mi się właśnie podoba i czego brakuje, co prawda w innych Total Warach, bo tutaj widzimy jakieś na środku skały, no i tutaj można fajnie się nawet okopać w nich. Już zwróciłem uwagę na to.
Tak, tak. Zgadzam się bardzo, bardzo to jest, różnorodne są mapki i gładkie, ale też nie są takie, prawda, że kompletnie nic na nich nie ma. No i tutaj fajny właśnie dookoła też teren, tak jak mówiłeś, z tymi wzgórzami.
Tak, już mi się kończy ładować i sobie jeszcze kamerkę zmienię, żeby to ładnie wyglądało na tą taką klasyczną, bo ona jest taka płynna, jak już też mówiłeś.
No,
Fajnie się pokazuje bitwy w takich kinowych ujęciach. To jest całkiem przyjemne.
No już tak patrzę wstępnie po minimapce z perspektywy ładowania, że to jest dobre miejsce. O kurczę, no faktycznie. Fajnie ta mapa otoczona jest. Dużo możliwości, taktyki. A szczególnie chyba mi nieco sprzyja ona, tak patrzę po tych możliwościach wąskich przesmyków, gdzie by się tutaj rozstawić sprytnie. No coś na pewno się wykorzysta. Coś na pewno się wykorzysta. Dobra. A już po ostatnich wrażeniach z Vanguardów tam w krzakach, wolę ostrożnie z tą piechotą, <laughs> żeby nie było zaskoczenia. Ja bym teraz dla różnorodności troszkę podzielił swoją armię na takie, nie wiem, dwa pułki, ale to jeszcze nie zdradzam szczegółów. Teraz się okaże.
No ciekaw jestem, jak to się teraz rozwinie.
Okej, tutaj tak. No i bohater. No bohater już wiem, że w zwarciu jest raczej dobrą odpowiedzią na Diomedesa, znaczy przepraszam, na Ajaxa, więc pewnie będziesz unikał raczej starcia, no bo się to chyba nie opłaci. Twój jest raczej dobry na piechotę, skoro w zwarciu no tak dosyć łatwo poległ.
No myślę, że mam nadzieję, że uda mi się zaskoczyć ciebie. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja kompletnie nie wykorzystałem umiejętności poprzednio.
Dobra, to jeszcze. A wiesz co, powiem ci, że podczas tej naszej walki już bohaterów, no to było to takie wyzwanie i zdaje się, że już po wszystkim dopiero ono się zakończyło, a podczas wyzwania nie można chyba tych zaklęć wszystkich używać, bo one są wyłączone jakby, kiedy trwa to wyzwanie takie.
No mi się udało użyć umiejętności olimpijskie wyzwanie. No tak, no to właśnie i to wyzwanie mu nie zbyt się <laughs> udało. No ale tu mam coś takiego ciekawego. Zobaczymy.
No dobra, chyba byłbym w miarę gotowy.
Czy nie? No to zaczynajmy.
Dobra, zaczynamy.
Wróg wypatrzył nasze ukryte jednostki.
O, coś mi tutaj podjechało. O nie, znowu konne łuki. Najgorzej, sobie tylko jeszcze tą kamerkę szybko przestawię na tą standardową. O, będzie tak płynnie pokazywać. Kurczę. To jest ta standardowa płynna, czy to chyba nie? To była ta inna jeszcze, tak? Bo to jakoś to się zmieniało. Dobra, no to tak. Piechota. Giganci. Oj, oj, giganci wiem, że są mocniej narydwane. To jest akurat dobra kontra. Nie, to sobie przestawię, bo to nie o to mi na pewno chodziło.
No i tu już troszkę obrażenia ponoszę. Dobra, ale wsparcie, panowie, do boju. Pokażcie tym Grekom, gdzie ich miejsce, powiedział Grek. <laughs> Dumny Grek.
<laughs>
Dobra.
No, widzę, że rydwany, ci nocni łowcy świetnie sobie z tymi gigantami poradzili. Bardzo dużo obrażenia im zadali w ogóle.
Tak, giganci właśnie są dobrzy na rydwany, zauważyłem. O, ale widzę, że już, kurczę, wysyłasz swojego przywódcę i tym razem bez rydwanu. Zauważyłem, nie wyposażyłeś go. No to może być dobrą sytuacją.
To może być gwóźdź do trumny.
No właśnie, bo teraz
Ja tutaj użyłem jego umiejętności, ale no właśnie, zobaczmy teraz.
ostrzał dostaję. A to nawet moi ci miecznicy widzę, że... A nie, to są procarze.
I rzut głazem i pudło.
Się źle.
<laughs> No tak.
A ten rzut głazem to jest fajny, szczególnie jak się trafi w kiść jednostek, to to potrafi ładnie posiekać, ale ja tutaj szykuję jeszcze jedną niespodziankę. Widzę, że dosyć się mocno zbliżyliśmy, te moje jednostki dobiegły aż do twojego centrum. No to co? Do ataku. Dobra, procy troszkę bliżej, żeby wejść w zasięg. No i piechota od flanki. No i kurczę, kiedy by to wykorzystać? Ja tutaj szykuję taką jedną specjalną rzecz, ale czekam na jeszcze lepszą okazję, bo wiem, że no, cierpliwość może się okazać tutaj kluczowa, żeby to mój szyderczy plan wypalił.
Twoi wojownicy tracą duch.
I rzut kamieniem. No chyba teraz trochę lepiej, ale też...
Dobra, walka w zwarciu i uwaga. Do boju, wojacy! Te od flanki, procy już w zasięgu, no i rydwany. Rydwany też bardzo istotne, szczególnie fajne do taranowania lekkiej piechoty, bo ta ciężka to jest ogólnie taka mechanika jakby fizyki i ta ciężka piechota nieco gorzej sobie ogólnie, znaczy rydwany sobie nieco gorzej radzą na ciężką piechotę, bo nie taranują jej tak łatwo, kiedy jak robi to chociażby na lekką piechotę. Oj, troszkę mi to powiedziałem, nie o to mi chodziło dokładnie, ale no w każdym razie ciężka piechota jest dobrą odpowiedzią na rydwany.
Ale pogrom tu w centrum.
Tak, to nie wiem, czy zwrócić uwagę na ten podjazd z pleców konnicą.
Tak, tak, zauważyłem.
Właśnie. Dobra, no ja myślę, że
Już tu reaguję.
Twoi wojownicy rzucili się do
czas tutaj generały zostawić ze sobą.
Rydwany strasznie mnie tutaj męczą.
Dobra, zejdź z rydwanu, kolego.
No tu jeszcze giganci również miałeś. Dobra, dobra, próbujemy się wziąć za teraz za twoje strzelające jednostki rydwanami.
Dobra, giganci z tyłu. No i tutaj podejść proszę. Na co wy czekacie, panowie? Na co wy czekacie? Proco.
Twoi wojownicy odzyskują animusz.
No, piechota się trzyma jeszcze w miarę.
No i pokażmy troszkę tą walkę, bo to za bardzo jednostek jeszcze nie pokazałem, jak one tam się prezentują. No tak, mój kolega widzę, że nie zszedł z rydwanu, chociaż mu... A nie, to są rydwany, przepraszam, są rydwany. A mój dowódca, gdzie ty się, przyjacielu, znajdujesz? Bo ty chyba gdzieś... Ty w ogóle żeś odjechał, kurczę. <laughs> Ja mu kazałem atakować Ajasa, a ten sobie pobiegł. No i on wygląda w taki sposób. Fajna tarcza, połyskuje.
Odpalamy szał.
Ładna włócznia.
Aha.
A co, czy walcie w tych? Tutaj chyba w centrum...
Jedna z twoich jednostek wpadła w szał bojowy.
No, szał bojowy, niedobrze. Tylko widzę, że z czymś strzela. Ten Ajax to widzę, że jest właśnie wyposażony w oszczepy. A ja bym wolał, żeby on w zwarciu podbiegł, byłby nieco efektywniejszy. No i wstępnie twój pan Ajax zdobywa przewagę. No to wygląda. Tłucze z moimi, no nieco ogołoconymi żołnierzami bez jakichś pancerzy szczególnych. Ale kto wie, kto wie. Ja w ogóle nie mam tej opcji wyzwania, wiesz? Nie wiem, czy po prostu moja postać tego nie ma, czy to jakoś jeszcze dodaje? Chyba nie mam po prostu tego. No to widzę, że Aristeja, no to będzie ciekawe starcie.
Straciliśmy jednostkę.
Can you feel the fear yet? Am I supposed to be insulted?
Dobra, jak tam w centrum? No powoli ta kontrola wraca. Co do tych jednostek, jak sobie to w miarę zaplanowałem, ale i tak.
O, ale strasznie mistrzowie miecza Argos, no masakrę mi tu urządzili na tyłach, muszę przyznać.
Tak, oni to fajna jednostka, bardzo elitarna. Ale chyba tym razem
Jedna z twoich jednostek wyczerpała zapas amunicji.
chyba Ajas przejmuje.
No, tam jeszcze w ogonach Minotaur, o kurczę.
No to myślę, że ja to odpalę
No tego się nie spodziewałem.
Aristeję zawczasu, żeby nie zapomnieć. No i co, chłopaki się tam biją. Ja piechotę dość gdzie indziej, żeby tam w miarę honorowo.
No to wyzwanie. Zobaczmy, jak teraz sobie poradzi Ajas z Diomedesem.
Właśnie, wcześniej to dosyć szybko przegrał, a teraz to wydaje się, że chyba no nieco na odwrót to się układa.
No, na zbliżeniu piękna, powiem ci, wymiana się odpaliła, animacja.
O, jeszcze lecą tu jakieś...
Super, dużo lepiej niż w tej poprzedniej bitwie, z mojej perspektywy.
O, myślę, że dźgnięcie.
No, potężne uderzenie.
Ja też odpaliłem tą Aristeję, możliwe, że to też coś tam zboostowało. Tylko muszę też kontrolować inne jednostki, bo tam się nieco zgubiłem. Tutaj
No, ale chyba ma przewagę mimo wszystko twój bohater.
chyba finalnie tak, bo wiesz co, bo mój teraz ma tą Aristeję jeszcze przez tam 8 sekund, więc to pewnie dlatego to go dosyć mocno boostuje. Leczy.
Focused and deadly.
O! Wszystkie bonusy. No powiem ci, że rewelacyjne bonusy posiada moja postać, tylko ten mój Minotaur to troszkę powiem ci, że z nim zaspałem, nawet <laughs> totalnie o nim zapomniałem.
Ale nie wiem, czy ten Minotaur ci bitwy nie wygra, powiem szczerze.
No teoretycznie to nie, wcale mogło nie być takie złe, że teraz go tak nagle, wiesz, w pełnym stadium niezmęczonego dosyłam. No zobaczymy, ale mi się wydaje, że cyklop byłby nieco lepszy.
No, zdecydowanie Diomedes wygrywa z Heraklesem.
Taranowanie, mniejsze morale.
Spróbuję.
No i do boju, Minotaurze, do boju.
Potęga Ateny.
Jeszcze odwróconych tyłem żołnierzy, to na pewno <laughs> to zaboli.
No, Diomedes
Nim najlepiej tak w tym trybie.
chyba się zbagował, <laughs> próbowałem cię rzucić kamieniem, ale widzę, że on nie jest taki chętny.
Tak, bo jak ten tryb mu włączyłem, to tak fajnie taranował. Dosłownie biegł, no i siekał. No i widzę, że generał, no to chyba twój zbiegnie to wygląda. Raczej go nie dogonię. On jest tam, jaką mam prędkość? 23, mój ma o dziwo 39, to mój jest niby szybszy, no to powinienem na dłuższą metę go tam dosięgnąć, ale no zobaczymy, zobaczymy.
Ale doborowe oddziały walczą w centrum. No, tam jest taki... Ciężko powiedzieć, kto wygrywa.
No ale pasek przewagi, tak patrzę, że raczej na twoją korzyść skacze, tylko o!
Wrogi bohater trafił do Hadesu.
No i to myślę, że też może być kluczowe, że udało się bohatera, tylko najgorsze, że ty masz jeszcze ten dystans cały, a dystans jest najlepszą odpowiedzią na bohaterów, no ale strata przywódcy może no mieć duży wkład na morale. Łatwo będzie można rozbić oddziały, to już się rzuca w oczy, troszkę ten pasek skoczył. Z powrotem.
Troszkę tak, ale cały czas obawiam się tego Minotaura, bo no co prawda mam jeszcze amunicji i chyba uda mi się też, no właśnie, zabiłem też twojego bohatera teraz, no i zajmijmy się teraz tym Minotaurem.
Oj, oj. No właśnie. No właśnie, sam Minotaur to też za wiele nie zdziała.
Wydaje mi się, że chyba wystarczy mi amunicji.
Morale ma wciąż nie najgorsze, no tyle, że ono tak patrzę sukcesywnie spada niestety, a jeszcze z tym ostrzałem to jeszcze gorzej. O, zobacz teraz jak taranuje, to jest też fajne, jak się włączy tego skilla.
Oh my god, co to było?
Po prostu przebiega się przez wroga i...
To super wygląda. No to jest fajne. Naprawdę bardzo fajnie. A to nie są, wiesz, to nie jest lekka jednostka Mura Jasa. Najlepsza moja jednostka, on tu przewraca jak naprawdę.
Kurczę, ale sam w pojedynkę mały wziął już mu morale
Uważajcie, tracimy teren.
I wytrzymały jest, widzę, na ostrzał też cały.
spadły. Oj, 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 morale minus 85, no to panika, no to panika. Gratulacje, 2-0. No niestety, <laughs> lepszy wygrał, prawda? Ale ten Minotaur pod koniec, no nawet tak się niespodziewanie pojawił, muszę przyznać.
No, wydaje mi się, że Armię dostępną lepszą ma Salamina i z Ajasem na czele, ale Diomedes zdecydowanie, bez większego problemu moim zdaniem, w dwóch bitwach no, pokonał Ajasa i to jest moim zdaniem siła Argos w tym przypadku, że to po prostu mega, mega mocny bohater.
Tak, to właśnie widzę, ile te twoje włócznie pozabijały, naprawdę dużo, ale no coś kosztem czegoś. Twoje jednostki z kolei są bardzo drogie, a u mnie to są no nieco tańsze i troszkę przeszedłem w bardziej różnorodność takiej jednostki po 500, 600, 700 zł w większości w mojej armii. No cóż, wyszło jak wyszło. Niech będzie.
No ciekawe w ogóle u mnie te kile, włócznicy Salaminy to są te tańsze jednostki, a raczej mur Ajasa i towarzysze Ajasa powinni więcej zabić, <laughs> ale być może miały do czynienia z twoimi dobrowymi jednostkami. Tutaj mistrzowie miecza z Argos u ciebie, 206, no rewelacyjny wynik.
Tak, właśnie jak patrzyłem, porównałem sobie te mistrzynie, bo to nie to są mistrzowie, no to dużo więcej zabiły niż to takie obok, topornicy klasycznie chociażby. Nie? To jest niebo a ziemia, ich przeskok jakości, no ale faktycznie zbyt dużo takich unikatowych jednostek dla frakcji Argos nie ma, takich rewelacyjnych, bo ci najeźdźcy to jest taka chyba jednostka i topornicy raczej klasyczna, która teraz pokazuję, opancerzone włócznie, to są raczej jednostki jeszcze klasyczne dla Troi, a nie takie, które DLC wprowadza.